Dzień dobry drodzy Państwo, dzisiaj będzie eksperyment. Zabiorę Was do miejsca, w którym jeszcze nie byłem, a które jest dość wyjątkowe, biorąc pod uwagę no to, jak, jak, jak to miejsce wygląda i gdzie się znajduje. Zaraz Wam pokażę szczegóły. Jesteśmy tutaj, na takim skrzyżowaniu, cały czas w Rzeszowie. I pójdziemy do lasu Świętego Marcina, dlatego że znajduje się w nim coś bardzo specyficznego. Przynajmniej tak to wyglądało, jeżeli chodzi o relacje osób, które tam były. Po prostu dość, no dość ciekawe i dość krypne miejsce, ale przekonamy się sami. Jedyny minus jest taki, że tak jak powiedziałem wcześniej, nie byłem tam, nie, nie wiem do końca, jak tam dotrzeć, ale a to w sumie może nawet lepiej. Jeszcze jedna rzecz, bo w związku z tym, że nie do końca wiem, gdzie idziemy i być może trochę pobłądzę, to nie będę włączał żadnego, żadnej rejestracji tej trasy, żeby Wam potem powiedzieć, ile to było dokładnie kilometrów i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym przyjmijmy, że jest dziewiąta dziesięć, ja mam dwa tysiące sto kroków i siedem pięter na tym etapie, a jak już dotrzemy z powrotem do samochodu, to po prostu powiem Wam, ile tego wszystkiego się nazbierało, żeby do tego miejsca dotrzeć i z niego wrócić do punktu, z którego po prostu zaczęliśmy. I dwie jeszcze sprawy. Pierwsza, strasznie dzisiaj wieje, okropnie, i mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś bardzo słychać, bo jeszcze z takim wiatrem nic nie nagrywałem. To raz. Dwa. Nie wiem, jak będzie z pogodą, bo dzisiaj jest przewidywany deszcz. Jeśli nie spadnie tak w ciągu trzech godzin, to chciałbym Was zabrać się do jeszcze jednego miejsca, oprócz tego, które odwiedzimy za chwilę, ale to prawdopodobnie będzie kolejny odcinek. Natomiast zobaczymy, ile kroków i jaka odległość w ogóle dzieli nas od tego e, miejsca, do którego zmierzamy. I wchodzimy do lasu. Tutaj nie ma żadnej tabliczki, nie ma niczego. Dopiero przed chwilą zeszliśmy z asfaltu i oprócz tego, że nie ma żadnej tabliczki, póki co nie ma też żadnego oznaczenia jakiegokolwiek szlaku na jakimkolwiek drzewie. Ale tak też będąc z wami szczerym, to nie wiem, czy jakiś szlak tam prowadzi, czy po prostu ludzie wiedzą, że tam znajduje się to, co się znajduje i przez to tam trafiają. I teraz ważna informacja. W momencie, gdy będziecie, gdy miniecie ten bardzo piękny dom i znajdziecie się tutaj, to nie idźcie do góry, bo ja tam poszedłem, a tam nic nie ma. Skręćcie w lewo.
Bo tamta droga do góry po prostu zaprowadzi Was do wyjścia z tego małego lasu, a nas to nie interesuje. Nas interesuje ta ścieżynka, bo chcemy dotrzeć zupełnie gdzie indziej. Cały czas prosto. Nie skręcacie w żadną inną ścieżkę, bo będziecie przechodzić przez takie leśne skrzyżowanie. To po prostu nie interesuje Was ani lewa, ani prawa strona. Ciśniecie cały czas prosto. Bardzo tu ładnie. Kurde, nie przestanie mnie zadziwiać, jak łatwo jest znaleźć tego typu ładne miejsca. Tak blisko po prostu. Wystarczy trochę poszukać. Chociaż też nie będę kozakiem, bo do wczoraj nie miałem o tym miejscu pojęcia, a żyję w tym mieście lat chyba osiemnaście. Po lewej miniecie bagno. I zobaczcie, znowu jest takie jakby skrzyżowanie, które musicie sobie po prostu... A! Kurde, lata to jakieś gówno. Gryzie jak skurczybyk, które musicie minąć i nie skręcić w żadną inną stronę, tylko cały czas iść prosto. I pomijając to, że jest ryzyko deszczu, jest po prostu zachmurzone niebo, no to warunki do włóczęgi są po prostu idealne. Zwłaszcza w tym miejscu, bo nie jest tu ani gorąco, ani duszno. No, trochę tego słońca może brakuje, bo byłoby to po prostu ładniej, ale też pewnie i cieplej, więc, więc ustalmy, że jest, że jest znakomicie. Idę już dwadzieścia minut i nadal nie wiem, jak długo jeszcze będę szedł do tego miejsca, które chcę Wam pokazać i przy okazji sam zobaczyć, ale nie jest to wymagająca jakoś szczególnie e, droga, bo jakieś tam górki są, ale to jest nic na przykład w porównaniu z tymi mójkami, e, które są w drugim odcinku na tym kanale. Tych przewyższeń tutaj jest zdecydowanie mniej. Idąc dobrym tempem, co prawda można się trochę zgrzać, ale nie jest to naprawdę w żaden sposób wyczerpująca, wręcz przeciwnie, jest tutaj bardzo, bardzo ładnie. I jeszcze raz powtórzę, chłodno, więc warunki doskonałe. I co jeszcze istotne, <clears throat> to jest tutaj zauważalnie więcej osób niż wczoraj w Mójkach, bo przez dwadzieścia minut już kilka, kilku turystów, kilku pieszych minąłem, a wczoraj, wczoraj było w tych Mójkach praktycznie zupełnie pusto, tam z jednym wyjątkiem na dole, gdy już kończyliśmy naszą włóczęgę. I drodzy Państwo, dotarliśmy bardzo szybko.
O to miejsce chodziło. Przedziwne w niektórych elementach i zaskakujące. Zaraz Wam pokażę szczegóły. Trochę krypne. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy w lesie. Może nie jakimś głębokim, ale jednak. Są tutaj, z tego co czytałem i z tego co widziałem, w jakimś innym materiale, jakieś dziwne rzeczy. Zaraz Wam pokażę, bo w ogóle to wygląda jak jakieś takie miejsce kultu, ale powiedziałbym, że nie szczególnie chrześcijańskiego. Chociaż no widzę, że jest kapliczka z Matką Boską, a tam wyżej krzyżyk, krzyż i tam jeszcze jest jeden element, który jest jak najbardziej chrześcijański, ale to wszystko sprawia takie dziwne, dziwne wrażenie. Ciekawe. Pójdę do góry jeszcze. <laughs> No zobaczcie, to jest jakiś absurdalne. Zastanawiam się, czy ktoś to tutaj po prostu przyniósł, bo no jest wstrętnym człowiekiem i znalazł sobie miejsce, żeby wyrzucić śmieci. Czy ktoś ma, no kurczę, jakiś inny kłopot, że przynosi tutaj tego typu graty, krzesło, zresztą nie jedno, jakieś wiadra, no po prostu to wygląda jak jakieś śmieci. Tam leży chyba jakaś pralka. No kurnia, to się nie trzyma ani kupy, ani dupy. Miejsce niby chrześcijańskiego kultu. O, jaka żaba. A jest tu naśmiecony. Tylko nie wiem, co było pierwsze. W sumie, czy te śmieci, które tutaj widzicie, a potem powstała ta kapliczka. Czy najpierw była kapliczka, a potem jeszcze ktoś stwierdził, że te śmieci to nikomu tu nie będą przeszkadzać. Jezu, jaki gnój. No masakra. I czemu to tu leży? To nie wiem. Bardzo dużo tutaj lata tych, właśnie nie wiem czego, ale to kurczę, strasznie gryzie.
Że to jest stabilne. Kurde, powiem wam, że nigdy takiego miejsca na żywo nie widziałem. Takiego po prostu, o którym nie wiem co myśleć. Tutaj chyba też, jak się dobrze przyjrzeć, jest droga krzyżowa. No pewnie, że tak. Zobaczcie, zaraz wam pokażę stację tej drogi krzyżowej, które są z jakimiś figurkami. A nie, to nie jest akurat stacja chyba. Okej, ale podejdźmy najpierw do tego krzyża. Kurczę, nie podejdę, bo jest okropne błoto. Ale spróbuję zrobić zooma. Czyli to tutaj jest z dwa tysiące szesnastego roku. A jeśli chodzi o tę stację drogi krzyżowej, to zobaczcie. Na przykład czternasta. Tam wyżej jest kolejna. Nie widzę stąd jaka. trzynasta. Dziwne, ale fajne. I tak blisko. Słuchajcie, dojazd tutaj ode mnie to jest dosłownie dziesięć minut z mieszkania. dwadzieścia minut piechotą. I jesteście w jakimś krypicznym miejscu, gdzie nie mam pojęcia, co ktoś miał w głowie, żeby to stworzyć. Ciekawostka. W ogóle spójrzcie. To, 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 to ktoś musiał tu chyba przytargać. To jest w ogóle otoczone jakimiś kamieniami. Ten pień jest wielki jak stodoła i wygląda dziwnie. W ogóle. No, to miejsce jest przedziwne. Jakbym na to trafił wieczor-, no, w nocy. No nie wiem, co miałbym tutaj w nocy niby robić, no ale jakbym tutaj trafił w nocy, to jest idealne miejsce, żeby jak najszybciej je opuścić. Bo zastanawiam się, czy ktoś, kto to stworzył, w jakimkolwiek celu to zrobił, po prostu tutaj przychodzi, żeby, no nie wiem, odprawiać drogę krzyżową w takim anturażu, nazwijmy to.
No dobra, drodzy Państwo, tak wygląda las Świętego Marcina w jego części. Ja nie wiem, ja zobaczę jeszcze, czy tutaj jest jakaś ścieżka, którą można by jeszcze się przejść, dlatego że, zobaczcie, jest dziewiąta trzydzieści sześć, czyli kurczę, niecałe pół godziny kroków. Zrobiłem cztery czterysta, czy jakieś dwa czterysta, bardzo niewiele, ale piętro dwadzieścia, nie pamiętam ile było na początku, ale później Wam e, wkleję prawdopodobnie tam screen albo napiszę. I nawet jest toaleta. To jest całkowicie dziwne miejsce. O, kurde, no i patrzcie, no oprócz tego, że jest toaleta, że jest miejsce kultu, jest wanna. Jaki gnój po prostu, no nie mieści mi się to w głowie. W ogóle jak komuś się chce cisnąć dwadzieścia minut z wanną na plecach, żeby ją zostawić w środku lasu. O ile oczywiście to jest człowiek, który yy, nie ma nic wspólnego z tym, z tą kapliczką, bo jeśli to jest on, to najpierw zbudował kapliczkę, a potem przyniósł tu wannę, pralkę, jakąś starą szafę i trochę mebli. No absurdalne to jest, ale jednocześnie ciekawe i w naprawdę fajnym miejscu i co najistotniejsze, w bliskiej odległości od centrum Rzeszowa. Grota O, zobaczcie. Grota Matki Bożej otoczona mini wysypiskiem śmieci. Ludzie czasami są wstrętni. No ale nic z tym nie zrobię. Idę dalej. Jak znajdę coś istotnego, to się odezwę i wtedy Wam to pokażę. Jeśli nie, to odezwę się z podsumowaniem tego bardzo krótkiego, ale bardzo też interesującego tripa, który, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, w ogóle pojawił się totalnym przypadkiem, bo o tym miejscu dowiedziałem się wczoraj, a że jest tak blisko, to głupio byłoby nie odwiedzić. Więc jeśli jesteście z okolic albo z samego Rzeszowa, to warto tu przyjechać, żeby to zobaczyć. To mi przypomina po prostu jakieś firmy, firmy, filmy typu, nie wiem, Blair Witch Project albo inny tego typu, który z tymi lasami ma coś wspólnego, jeśli chodzi o takie dziwne artefakty, które można w nich znaleźć, a od których się zaczyna wszystko, co najgorsze, nie? Zobaczcie, jest tutaj oznaczenie jakichś, jakichś szlaków. O, czerwony i żółty, ale nie mam pojęcia, bo dopiero teraz to zauważyłem, gdzie się te szlaki zaczynają i gdzie prowadzą. Odeszliśmy od tego e, miejsca, od tej kapliczki i tego wszystkiego, co dookoła. I a wyleźliśmy jeszcze trochę do lasu. To są fajowe miejsca, jeżeli ktoś jeździ rowerem. Zresztą to miejsce, ten las ma być zamknięty około, no, od trzeciego sierpnia, dlatego że będzie się odbywał jakiś wyścig właśnie rowerowy. Nie wiem, czy M T B, czy jaki, ale jakbym taki rower miał, a dodatkowo skilla, żeby taki rower w takich miejscach prowadzić, to o panie, zajebiste, fajne. Tylko teraz, żeby stąd zleść bez, bez czego? Bez upadku. O fucking shit. Fajne. No, ale tak trochę, jeśli mam być szczery, to nie mieści mi się w głowie, żebym miał się rozpędzić, wjechać pod to, a to jest wysokie, no tak nie kłamiąc was, to na, a leciutko dwa metry, więc żebym się rozpędził tam, wjechał tu, przeleciał nad tym i wylądował po drugiej stronie. Czyli, czyli tu. Kurde, chciałbym zobaczyć, jak to robi ktoś, kto to ogarnia. Fajne. O kurde, okazuje się, że trzeba wrócić tam, skąd przyszliśmy. I tu jest jeszcze coś, ale nie wiem, co to jest. Jak ktoś stamtąd zjeżdża tu, a chyba tak jest, <laughs> to wow. Grubo. I jestem z powrotem. Nie była to długa włóczęga, ale była bardzo przyjemna, dlatego że jeszcze złaziłem sobie ten las wzdłuż i wszerz. Pochodziłem tymi ścieżkami dookoła, widziałem te, zresztą wy też widzieliście te ścieżki, które są dla rowerów dostępne w tym lesie. I myślę, że to jest zajebiste miejsce, żeby do niego wrócić jeszcze nie raz, ze względu po pierwsze na bliskość od centrum Rzeszowa, załóżmy, a po drugie z tego powodu, że jest tutaj po prostu fajnie. To, to jest las, do którego można przyjechać tak naprawdę w każdej chwili, biorąc pod uwagę, że nie trzeba się jakoś szczególnie do niego wybierać, a jest to miejsce no, interesujące, bo poszukam trochę informacji na temat tej, tej kapliczki i w ogóle tego, tego miejsca, bo to dość specyficzne jak na, jak na to, że no, jest to tak z jednej strony zaniedbane, z drugiej strony no, ktoś, wydaje mi się, że w jakiś sposób może to nawet utrzymywać, że wygląda to tak, jak wygląda. Nie wiem, dziwne miejsce, fajne i na pewno warte odwiedzenia, więc jeżeli jesteście z okolicy, to przyjeżdżajcie. A na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za czas, który poświęciliście na obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się.